Panie ministrze, w czasie szczytu zdrowia odbyła się dyskusja w gronie polityków na temat tego, jak powinno się planować politykę zdrowotną państwa. Jakie najważniejsze wnioski w pana opinii płyną z tej dyskusji?
A czy ja myślę tak, bo z reguły przy okazji takiego zagadnienia jest pytanie, czy jest polityka zdrowotna, jaka ona jest, jaka powinna być i co trzeba by było zrobić, żeby, obojętnie co pod tym słowem rozumiemy, żeby była dobra. No więc z pewnością, znaczy jeżeli ja bym powiedział, że oczywiście polityka zdrowotna jest. Jest ona prowadzona przez Ministerstwo Zdrowia. Jest taką polityką trochę doraźnych zmian, potrzebnych, koniecznych, ale doraźnych. Trochę taką polityką, może to już oklepane, gaszenia pożarów. Teraz na przykład działaniem objawowym z pewnością są pakiety antykolejkowe czy antynowotworowe. Absolutnie działania potrzebne, które mają na celu poprawić dostępność do leczenia w ogóle i w tym do poprawy wyników w zakresie lecznictwa onkologicznego. Ale chciałoby się, i o tym rozmawialiśmy, żeby ta polityka była szersza. Wtedy, kiedy jest polityką całego rządu, kiedy tak jak to dzisiaj mieliśmy z udziałem pana wicepremiera, ministra gospodarki, z pewnością minister finansów, ale także i merytorycznie w zakresie zdrowia publicznego wiele innych resortów, a po to, ażeby była właśnie ponadresortowa, a nie dotyczyła tylko jednego działu gospodarki, jaką jest ochrona zdrowia. W związku z tym mówiliśmy także o tym, przynajmniej ja starałem się przekazać taki przekaz, przekazać taką myśl, że brakuje nam wzajemnej komunikacji, że i wewnątrz środowiska, a może, czego także mieliśmy troszkę przykłady na tej sali, właśnie tego wyjścia z poza środowisko. Bo z jednej strony mówimy, że powinna być ponadsektorowa, ponadresortowa, a z drugiej strony, jeżeli ktoś jest spoza, to mówimy, że on się nad tym nie zna, że on nie rozumie specyfiki i często nawet nie tylko, że z nim polemizujemy, może czasami słusznie, ale w ogóle go nie chcemy wysłuchać. W związku z tym trzeba być konsekwentnym i trzeba się nie okopywać. I myślę, że to dotyczy wszelkiego rodzaju dwóch stron, jakie się pojawiają, czy to środowiska lekarskiego i rządzących, czy wewnątrz, bo przecież też mamy wiele, wiele kontrowersji wewnątrz samego środowiska, że powinniśmy nauczyć się wreszcie rozmawiać, komunikować, wsłuchiwać w argumenty drugiej strony Mało tego, docenić i zrozumieć to, że mogą być różne interesy i zrozumieć to, że ta tak zwana druga strona musi także, nie może tylko ustępować, tylko także pewne racje trzeba by było uznać. Poza tym mówiliśmy o tym, co wydaje się w tej chwili najistotniejsze, poza tymi sprawami, które doraźnie <clears throat> muszą być uregulowane. Otóż niedobór kadr medycznych i to tych nieźle zarabiających jak lekarze i wszystkich pozostałych, czyli o dużo niższym statusie, przynajmniej ekonomicznym. Oczywiście są to dwa różne zagadnienia, ale w jakiś sposób się łączą, uzupełniają i ponieważ możliwość naprawy tego typu rzeczy jest w perspektywie wielu lat, należy nie tylko mówić, ale myśleć, jak to zmienić poprzez rozszerzenie możliwości kształcenia. No niestety także z tym wiąże się zwiększenie dotacji na naukę. Oczywiście jest potrzebna dyskusja, na przykład, czy należy zwiększać ilość miejsc tej możliwości tego kształcenia, czy tylko ilość ludzi, którzy potencjalnie później zasilą kadry medyczne. No i oczywiście temat niestety stały, to znaczy niestety dlatego, że w ostatnim czasie znowu jest o tym ciszej, czyli zdrowie publiczne jako ten element i tutaj wszystkie argumenty, których nie będę powtarzał, dla których warto się tym zająć, a które z jakichś to powodów znowu zostały odłożone ad acta i należałoby do tego wrócić, chociażby także z tego powodu, że wydaje się, że wtedy zaangażowanych w to podmiotów poza ochroną zdrowia będzie dużo, dużo więcej, w tym sam podmiot tych działań, czyli w tym wypadku nie tak jak w medycynie naprawczej pacjent, tylko obywatel naszego kraju, który będzie także świadomie i aktywnie w tym wszystkim uczestniczył, co jest związane ze zdrowiem publicznym.